Kto chrupiące jeść nie lubi, ten na komendzie dużo mówi. I to jest kurwa prawdziwe, nie? Nie mam kurwa garba, jestem po prostu elastyczny.
Uwaga.
Wygrałem kubek, kurwa!
Kubek. Grałeś z rysunkiem jakiś.
Pokczam! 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 Wszystko się zgadza. Jestem nadinteligentny. Musicie to zaakceptować. Kurwa. I jak ktoś je dużo ptasiego mleczka, to to już kurwa pod człowiek. Aha, bo ja muted byłem. No siemano. Cześć, że Maślak nie zrobił bossa w T V, tak zrobił, że wyłączył streama. Kim jest Maślak? Ej, czy ja jestem czesany w ząbek? Kurwa? Bo wczoraj pojawiło się takie wyzwisko w moją stronę. I mi, ja bym powiedział, że nie. Da, czy ja jestem czesany w ząbek? Czesany w ząbek. Patrz! <laughs> Czy ja jestem czesany w ząbek? Nie jestem! Nie? Widziałeś. Ja wczoraj polski streamer Lola uważa, że depresja nie istnieje, bo gra piętnaście godzin dziennie i jej nie ma. Stary, przecież to ten, ten nagłówek z Bupa to ma już z trzy lata. Ten, ten artykuł był. Nie ma wniosku, że się smutne p***, podtrzymuję pozdro. Daj dobudzić oliwkę. O, zaraz będę kazała się obudzić.
Widzę legę. Masz.
Kurde, mi Red Bulle przyszły, trzeba do Agaty napisać, kurde. Nie wiem. Mi się wydaje, że Agata wszystkie Red Bulle po powinęła. Agata, Agata, Agata. E, przyszły Red Bulle? Bo ja Red Bulli już nie mam. Jak, obudzi jak obudziłem, na początku zrobiłem tak. Mamon, wstawaj. Ona nie wstaje, <laughs> to zrobiłem jej mokrego Williego, się trochę obudziła. No dawno, aha. Jeszcze nie przywiozłaś. Zostałem niepowiadomiony. Tata mówił, że nie chcesz. Jak kur... nie chcę. <laughs> Ca rodzina powinęła mi Red Bulle, człowieku. Rozumiesz to? Rozumiesz to? Tata mówił, że nie chcesz. Zawinęli Red Bulle, ty. Własna rodzina mi okradła Red Bulle. Jasny chuj. Nie, tego nie grali. Tata mówił, że nie chcesz. Nazywam Oliwce mokrego Williego, no. Wylałem trochę wody na, na, na palec i wsadziłem do ucha. <laughs> Przewidziałem taką sytuację. To był sketch, ale było coś takiego, że yy, tak jakby była sytuacja jakby z y, samolotu. No i babuszka identyfikowała się jako mężczyzna, a ziomek tak jakby miał mieć tam na tym miejscu kobietę. No i wiesz, kto ma rację, nie? I chłopak mówi tak, że no on ma tutaj napisane, na, że tu ma być kobieta. I że jeżeli ona identyfikuje się jako mężczyzna, to w takim razie musi on prowadzić samolotu, że stanowi niebezpieczeństwo dla, dla pasażerów. I ona mówi coś tam, coś tam. I potem było pytanie na koniec, kto ma rację w takiej sytuacji? O! <laughs> Kurwa. Ja... Nie wiem, kurwa, no ja mam wrażenie, że rozmawiam z... Nie wiem, Agata jest jakaś... Dzisiaj chyba. Jaka dyskusja w ogóle jest? Jest dyskusja taka. E, E. Przyszły Red Bulle. Ona pisze tak. No, dawno. A jeszcze tak, aha. Ona, jak przyszła paczka z Logitecha, to ja ich potrzebuję też. I ona mówi tak, tata mówił, że nie chcesz. Ja mówię, jak kurwa nie chcę? No i napisała, no niby nie chciałeś i nam zostawiłeś w domu. Zdecyduj się, chłopie. Ja mówię, X D D. Tata, jaki rycerz? A ona napisała, ja se właśnie piję Red Bulla elo. Kurwa, rozmowa naprawdę, nie? <laughs> Ja pierdolę. Własna rodzina mnie kurwa na Red Bulla okradła. No niesamowite to jest. Jasny chuj. Wolałbyś umrzeć jutro czy żyć wiecznie? No żyć wiecznie, stary, życie wieczne jest zajebiste. Zjebane jest, stary. Argument, ktoś powiedział w bajkach o tym, że patrz, jak wszyscy odchodzą, jest tak zjebany.
W ciągu swojego krótkiego życia, które trwa, nie wiem, tam powiedzmy średnio pięćdziesiąt lat, powiedzmy, to i tak zobaczysz tyle śmierci, tyle, ty, tyle ludzi przeżyjesz. To jest nie, nie roz, tak jakby, to się musi stać. Nierozłączny cykl życia, no. Możesz być tak mądrym człowiekiem, człowieku, żyjąc wiecznie. Rozumiesz to? Możesz być tak? Możesz stać się tak mądry. Dobrze, że to życie jest wystarczająco długie? No nie, myślę, że życie jest za, życie jest za krótkie. Nie no, życie wieczne raczej, wiesz, w sensie, życie wieczne mam na myśli, nie wiem, życie w niebie, czy tak, że ciało nie umiera. Po kilkuset, po kilkuset latach doświadczysz wszystkiego, nauczysz się wszystkiego i co potem? No nie wiem, myślę, że nie da się nauczyć wszystkiego. Czy mam marzenie, ambicje, które by się przyczyniły do rozwoju? Nie no, średnio. Marzenie albo ambicja, która by się przyczyniła do rozwoju ludzkości? Nie. Nie ta dziedzina w ogóle. Może jakiś fizykiem był albo chemikiem. Może jakiś pierwiastek bym odkrył czy coś. A tak to jak ja jestem człowieku graczem Lola, to co? Jakiś build mogę odkryć i tyle. A czy się przyczyni do rozwoju ludzkości, to średnio. Ja robię to, co lubię. Może uda się mieszkanie kupić w tym roku. Ja myślę, dlaczego Nerw ma taką małą oglądalność na Twitchu aktualnie, no bo jest flegmatyczny taki, w sensie taki... No w aktualnej, wiesz, fazie ludzkości, gdzie dopamina jest po prostu zalewany z każdej strony, to tak trzeba, wiesz, cały czas być energiczny, cały czas coś trzeba mówić, bo inaczej to słychać po prostu, wiesz, wyjdzie, nie? Na to trzeba walczyć o atencję widza. Ja trzy dni z rzędu kebaba. Najpierw zjadłem zwykłego kebaba mega z surówką, potem zjadłem kebaba amerykańskiego z frytkami, wczoraj znowu zjadłem kebaba amerykańskiego z frytkami i dzisiaj k***a, też mam zamiar zjeść kebaba z frytkami. Jestem powoli, wydaje mi się, uzależniony od kebabów. Jest to niepokojąca oznaka. Kebab addiction. No nie, bo jadłem trzy, przez cztery dni jadłem tylko sałatki, teraz jem tylko kebaby. Jestem teraz... Ała! Aj, na jajo usiadłem! A, o Jezu! Ała! O! Kurwa, dzisiaj się jajko zawinęło i usiadłem na jajku. Kurwa, ale ból! Ała! O, ale mi się źle zawinęło jajo! A, usiadłem na jajku. Noszę gacie? Nie noszę. Ała. O, ale niedobrze mi. To w ogóle musi wybrzmieć, nie? Bo to jest pojebane. Wyświetlają mi się tweety Mentzena na Twitterze. Z niektórymi się zgodzę, z niektórymi się nie zgadzam. No to normalne. Ale stary, jest jedna rzecz, która mnie totalnie rozpierdala. Teraz co to jest? Wczoraj czytałem sobie komentarze pod jednym, post, pod jednym postem o Ukraińcach, bo nie zgadzałem się z nim. I skumaj, i teraz to jest najważniejsze. Stary, pod jego postem jest w chuj komentarzy feministek. W chuj. Takich lewicowych, wiesz, i tak dalej, i tak dalej. Którzy bardzo namiętnie wpisują o tym, że nie powinno dać mu się przestrzeni do wypowiadania się. No i mówię, no spoko. Ale stary, sprawdziłem kolejny post i dokładnie ci sami ludzie komentują mu te posty. I nie jest tak, że skomentują dwa, trzy, ci sami ludzie, działacze lewicowi, aktywiści komentują mu k***a każdy post. Każdy post. I potem poje... chłopi się zastanawiają, czemu on ma przestrzeń w ogóle, wiesz, do, do wypowiadania się. I sami to napędzają. To jest pojebane, bo to już jest, to już jest głupota. I to są cały czas ci sami ludzie. Cały czas ta sama aktywistka, cały czas ten sam aktywista, stary dziennikarz lewicowy. Kurwa, cały czas to komentują ci sami ludzie. Się zastanawiają, dlaczego dalej kurwa do kogokolwiek trafia przekaz Mentzena. I to nie jest tak, że oni mają stary dwieście followersów, oni mają po kilka tysięcy. To jest pojebane.
No wiadomo, że jak nie chcesz, żeby ktoś miał zasięg, to po prostu go ignorujesz, no. Ewentualnie raz go, zgo- raz go zbojkotujesz i tyle. No tak, i, i tak, to samo robią konf- konfed... Tak, tak, tak. To samo robi Konfederacja i to samo robi każda inna partia, stary. To jest pojebane. Clueless w chuj, clueless w chuj. Bo zanim doszedłem, natrafiłem na jakiś fragment, stary, jakiegoś wywiadu z jakąś feministką czy coś. I typiara mówi tak, pada pytanie do niej, to jakich praw <laughs> nie mają kobiety, które mają mężczyźni? I ona mówi tak, tak mówi, hmm, hmm, no jakiś musi być. <laughs> Takie śmieszne to było. Bo ona walczy, ona nawet nie wie o co, kurwa. To bez sensu. To jest niepojęte dla mnie. Ja nie wiem, czy są, czy mamy równe prawa, czy nie. No wydaje mi się, że mamy równe chyba, ale chuj wie. I dopiero mówi tak, mm, hmm, no jakiś musi być na pewno. A ona nie, ona jest feministką, ona nawet nie wie, o co chodzi. To, to jest tak, jakby walczył człowieku o znerfienie Kha'Zixa i jest pytanie, no a co by mógł to znerfić? Ja mówię, mm, no coś na pewno, no bez sensu, kurwa, no bez sensu. Ja nie wiem, gdzie to było, nie ma pojęcia. No a to jest taka głupotka, taka głupotka. Boże święty, tak się uśmiałem. Ja, ja jestem w chuj ciekaw zdania Mamona na temat kurwa afery z Szeligą, no bo Mamon jest takiego prawilnego otoczenia, więc teraz pytanie, co sądzi o Szelidze? To jest dla mnie bardzo istotne. Nie, powiem, że to jest pytanie, które mnie dziś będzie nurtowało do końca dnia nawet. Ja, ja nawet nie potrzebuję Mamona, żeby odpowiadał mi publicznie, ale jestem ciekaw zdania Mamona na tak, że po prostu jestem ciekaw, wiesz co, nawet nie musi odpowiadać, ale jestem ciekaw, to stwierdzam fakt, jestem ciekawy jego zdania. Halo, jest internet? Halo? Something's gone wrong.
Stream działa jak cos.
No to nieźle. Ja dostałem bana za Nunu, to się odwoływał, nie? Bo to są kurwa jaja chyba. Nie działa lol. Nie chce się włączyć. Zhakowali mi płytę główną. pięć punktów niech oddają. Co się dzieje, kuźwa? Ja będę widzieć. Ja nawet nie mogę napisać, kurwa, na kogo ja gram. Gram Blind Picka. Renekton. Milio czy Shyvana? Kurwa, nie widzę ich teamu, nie? Ja pierdolę. Gram Shyvanką. Aha! Ja pierdolę, dobra, nie wiem. Ja pierdolę. Jezu! I pewnie nie doczuję tej gry, kurwa, no nie wiem w to. Jezus! Czemu ta gra jest tak zjebana? Jezu święty, czemu ta gra jest tak zjebana? Trzeba było Blitzem zmienić, no. Trzeba było Blitzem, Blitzem zmienić. Ludzie przy Koreę, co? Rel czy nie?
Tyle tych chłopków tam leci do tej Korei, co cooldown i tylko z tego głównie żyją. Pa, Midis ma mniej widzów ode mnie. <laughs> Oni dosłownie są chłopki, które jedyną rzeczą, która ich wyróżnia, jest to, że k***a, grają w Korei. Przecież Midis to jest taki k***a fraud. On robi tak, że leci do Korei, gra sobie w Korei i potem, a głównie i tak ma widzów z tego, że ogląda gry, jak ktoś inny gra. K***a, to jest życie. Miałem sen, że miałeś dziecko. No k***a, zajebiście, czy nie? Ja bym tak chciał mieć Bobasa, że bym tak zajebistym ojcem. Syn confident czy córka Egri? Syn confident. Dumny z niego bym był. Bym mu chrupiącą robił, chodził z nim na dźwięki, krzyżyki byśmy razem robili wokół podpisu na kartkach. Fajno by było z synem. Brzuch nie boli. Może to ja jestem w ciąży. Jezu, jakbym ja mógł urodzić dziecko, ale by było. A na przykład nie, moja mama była w ciąży bliźniaczy, człowieku, ja wchłonąłem swoją siostrę, nie? Także się dzieją chyba. Normalnie. Na przykład Oliwka mnie zapłodniła, nie? Syn na dźwiękach, córka na Discordzie. No syn na dźwiękach, nie? Oczywiście, że syn na dźwiękach. Jeśli syn jak gangster chciałby żyć, to na dźwiękach musiał być, k***a. Prosta piła. <laughs> Słuchaj tego, patrz. Kto chrupiące jeść nie lubi, ten na komendzie dużo mówi. I to jest k***a prawdziwe, nie? Seryjnie, seryjnie, ziomeczku.
Ale Rybson nie ma garbia, on jest po prostu taki elastyczny.
O, widzisz? No kurwa! Rel! Rel! Kurwać! Oczywiście! Oczywiście, że tak! Oczywiście, że tak! Kurwać, no pewnie, że tak! Oczywiście, kurwa! Be das...
Rybson!
Nie mam karma! O, o, oczywiście, że nie mam!
<laughs> Dzięki za dziesięć giftów.
Kurwa, mówiłem, mówiłem, że nie, nie mam kurwa garba, jestem po prostu elastyczny!
Pa. Wygrał. Uwaga.
Oczywiście!
Ej, ryba pokręci ci kołem, tylko bana można wyrwać.
Zakręć i chuj. Nie mam garba, jestem elastyczny. Patrz, czy ja się garbię, patrz.
Ale dobra, to mogę ci dać dwa razy na dużym kole albo dziesięć razy na małym.
Dwa na dużym, dwa na dużym, dwa na dużym. Czy ja się garbię?
Dwa razy.
Kurwa, no nie garbię się. Nie garbię, po prostu jestem elastyczny, patrz. Nie, nie będę robił, nie, nie będę pokazywał nawet, że jestem elastyczny, bo będą screeny roz...
A to to nie ma bana.
Pierdalać. Jestem elastyczny, tak. Bardzo dobra odpowiedź, bardzo dobra, bardzo dobra odpowiedź. No, pokazuje to koło czy nie? Kolo, poka- zakręć kołem. O, kręcimy. Koło z nagrodami. Kubek! Wygrałem kubek!
Kubek!
Kurwa, pokczam!
Grałeś kubek z rysunkiem jakim.
Pokczam! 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 To ja chcę kubek z Kha'Zixem. <laughs> Ja pierdolę!
Dobra, i chcesz kubek z Kha'Zixem?
sto kilogramów ryżu, kurwa! No a nie!
Twój nick w tytule z wybranym przydomkiem. Dobra, <laughs> to możesz sobie teraz wybrać, co mam o, cie, o tobie napisać w tytule. I to będzie przez godzinę. Rybson niegarbaty.
<laughs> Ja pierdolę, prawie sto kilogramów ryżu wygrałem! Ja pierdolę, prawie sto kilogramów ryżu i kubek! To jest kurwa! Może też powinien robić takie kółko.
O kurwa. Prezent, prezent niespodzianka, nie? Od dobrych dla dobrych. X P P. Tak tank jest chuj, nie? Oj. Oj, ja pierdolę. O ja. Alan Lucky. Ja kurwa. Ja pierdolę, co to się odjebało? Na tym topie to ja pytań nie mam. To kurwa. Najlepsza akcja turnieju. Tu akurat dam lajka, bo tak chodzi oliwka. Niegrywalny kurwa, nie da się żyć.
Na daną literę. Jezu, stresuję się! Q, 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 Q.
Dobra, już łap...
Dobra, dobra, lecimy z tym na I.
Nie ma! Naleśniki!
Jakie, na jaką literę będzie? H.
No nie wiem! P, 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 P?
Po...
Co jest na P?
Porzeczki.
Co jest na P?
Ja pierdolę, przecież ludzie co oglądają YouTube Shortsy muszą wpierdalać gówno i to tak kurwa, wydaje mi się ostentacyjnie tak, żeby wszyscy widzieli. Boże święty, jakie to jest kurwa gówno. Naprawdę, no to jest nie, niepojęte stary, co się dzieje na YouTube Shortsach. <laughs> Ja pierdolę. I pięćdziesiąt jeden tysięcy, kurwa. I komentarze, to takie prawdziwe, Zuza fanka Lisy. I chuj. Zuza fanka Lisy dołączyła w dwa tysiące dwudziestym trzecim, ona pewnie ma stary z pięć lat. Jak się przebierze, jak się przebierze sytuację, zdąży się teraz zmienić. Każdy na pewno choć raz miał taką sytuację. Zinax and Herobrine. Dobrą sylwetkę ma ex. <laughs> Kurwa! Typowy W K Dzik profilowy na YouTubie. Boże święty! <laughs> Ja pierdolę no! Boże, nie! Ja nie daję rad! Profilowe człowieku z W K Dzikiem już wiesz, że jest zajebiście. Zbyt inteligentni, by być szczęśliwi.
Dzisiaj sprawdzimy sobie na dwunastu cechach, czy jesteś nadinteligentną osobą. No i dowiesz się, co to znaczy być osobą nadinteligentną.
O.
Gotowy?
Tak.
Zapraszam. Osoba nadinteligentna bardzo przejęła się problemami współczesności. Jest przerażona bólem świata i panującą niesprawiedliwością.
To ja.
Większość osób skupiona mimo wszystko.
Ej, k***a, wczoraj o tym pisałem do Kubona i do xayoo o tym pisałem. Kurwa, przysięgam wam. Przysięgam, kurwa, że wczoraj o tym pisałem do Kubona i do xayoo. Ja pierdolę, jestem nadinteligentny. No.
Trzecia cecha. Jest naiwna i łatwowierna.
Kurwa, zgadza się, znowu się zgadza.
Osobie nadinteligentnej jest spory pierwiastek skrywanego dziecka. Czwarta cecha. Odczuwa entuzjazm i energię.
O kurwa.
Inteligentni potrafią się zachwycać prostymi rzeczami, a ich entuzjazm do tego, co lubią, potrafi się utrzymywać na bardzo wysokim poziomie, nawet jeśli robią coś po raz dwudziesty czy setny.
No tak, tak. No kurwa.
Energia osób potrafi faktycznie odmienić ich życie.
Ja gram w Lola, to ja w Lola gram.
Piąta cecha. Narzeka na wszystko. Niestety jedną ze stron tej skrywanej, silnej dziecięcej natury osoby nadinteligentnej jest fakt, że wypiera ona winę i narzeka na wszystko.
O kurwa. <laughs> Haha,
To On jest winny, to inni są winni.
No kurwa!
Ja to szósta cecha. Taka osoba miewa momenty wszechmocy.
Jo.
To kolejna
<laughs>
Ty się z każdym dniem coraz bardziej odklejasz, kolego.
emancji chce, dostanę, nic mnie nie powstrzyma i dam radę.
Jestem nadinteligentny.
To niestety sprawia, że osoba ta siódma cecha dostosowuje swój poziom dojrzałości do sytuacji.
O, o!
Z poprzednich dzieci osoba nadinteligentna zależnością.
Kurwa, no panowie! Ej, no panowie, wszystko się zgadza, no jestem nad, nadinteligentny, kurwa, musicie to zaakceptować. Jestem nadinteligentny. Alzheimer nadinteligentny z rakiem, nowotworem, glejakiem, z wędrującym jądrem, z A D H D, autyzmem, garbem, ze stulejką, za... Ale no kurwa, ja mam tak, mam nowotwór z tyłu głowy, mam wędrujące jądro i to się zgadza. Mam chory mięsień dźwigni jądra, nie mam garba, autyzm mam, A D H D musi być, stulejki nie mam, bo jestem obrzezany już, a zakoli nie posiadam. Wszystko się zgadza. Jestem nadinteligentny, musicie to zaakceptować. Kurwa, ja, jej! Jestem nadinteligentny. Ale tak ma być obraz ludzi w Polsce, siedzą na kompie w tłuszczyk, obrastają, piją energole i tylko klikają skrzynki, na wiadomo, pieniążki najważniejsze. Cycki bolą pewnie jak się po nich macy, żeby trochę... Panie, pan policjant Bagieta, pan bardzo sfrustrowany, nie? Bardzo sfrustrowany. Nie wiem, ile pan ma lat, ale widzę pana jako takiego trzydziestolatka z zasadami, który jest niespełniony jakoś tak w życiu. Dla pana wiedzy mam dziewczynę i to bardzo piękną. I nie wstyd mi, że reklamuję energetyki, nie wstyd mi, że reklamuję energetyki, skrzynki, k***a, bukmacherkę, nie wstyd mi, nie, ani trochę. Przez chwilę mi to nie przyszło na, przez myśl. trzydzieści sześć lat dokładnie, panie kolego, ale jestem w szoku, że normalnie mówisz ludziom, że tak największe gówno byś za hajs zareklamował, a oni mówią, że Sigma, przy tych zarobkach podejrzewam, że masz jakąś sycylijską kobietę. Kolego, ja z moją dziewczyną jestem, jak już nie miałem tyle pieniążków, <laughs> więc się udało akurat, to po pierwsze. Ja Oliwkę poznałem pięć lat temu, nie, sześć lat temu poznałem, pięć lat jesteśmy razem. cztery lata? Chuj wie, nawet nie pamiętam. Tak co, zanim byłem streamerem, więc tutaj twoja teza obalona. Dwa. Jesteś strasznie dziwny. W sensie, dlaczego? Bo uznajesz tylko i wyłącznie swój kompas moralny za ten jedyny, jedyny prawidłowy. To jest błędne założenie, panie kolego. W wieku trzydziestu sześciu lat powinno się być troszkę dojrzalszym bardziej i bardziej takim elastycznym, jeżeli o to chodzi. W sensie, dla, jak, jak, jakim sensie? Takim, że umiejętność takiego wejścia w czyjąś sytuację i nie do końca postrzegania tylko swojej wersji świata. Ciekawe, jak pachnie stopa Shini waifu. To jest dobre pytanie, nie? Co jest swój własny kompas moralny? Na przykład jakby na przykład ja mówię tak: jedzenie dużej ilości ptasiego y, mleczka jest złe. I jak ktoś je dużo ptasiego mleczka, to to już k***a pod człowiek. To jest, to jest własny kompas moralny, bo na przykład nie możesz postawić sytuacji na przykład, że gość tylko ptasie mleczko może jeść, na przykład, że zdrowie mu nie pozwala. Nie wiesz tego. No taki dziwny przykład, może nietrafny, pewnie nie, ale wiadomo, o co chodzi. Dobra, zawijam na dziś. Idę. Głód, brzuch mnie boli strasznie, kuźwa. Brzuch mnie boli. osiem trzydzieści, jutro będzie trzynaście godzin, więc jutro pogramy, nie? Patrzę na to z tej perspektywy, że jutro jest długi stream, to dzisiaj mogę trochę odpuścić. I tak w ogóle ja w tym, w tym tygodniu streamowałem jakoś w Fest dużo. Czyli od, poniedzi- od poniedziałku, od poniedziałku do dzisiaj. Już mam pięćdziesiąt sześć godzin, stary. W całym tym tygodniu już. No i sześć i pół tutaj pokazuję, to będzie tak z pięćdziesiąt osiem, to dużo. I jutro będę, jutro będę dłużej. Także dzięki za dzisiaj, czym ta się... Ja jeszcze, kurwa, u, u Marcina pewnie będę jeszcze jutro. Boże, to jutro jest kurwa taki zapierdol. Trzymajcie się, dzięki za dzisiaj, elo.